Hej, jakiś czas temu byłam w Rossmannie i kupiłam kilka fajnych rzeczy. Nie jest tych rzeczy za dużo, ale myślę, że są ciekawe. I pomyślałam sobie, że może by tak zrobić haul, ale zamiast po prostu pokazywać Wam, co kupiłam w opakowaniu, będę to wszystko nakładać na twarz. Tak jak powiedziałam, dużo tych produktów nie ma, ale niektóre są takimi rzeczami, które mnie zaciekawiły, jak podeszłam do szafy. Na niektóre czaiłam się dłuższego czasu, ale nie mogłam ich nigdzie znaleźć. Mam też dla Was jedną ciekawostkę kosmetyczną, którą też odkryłam, jakby takie porównanie. Także co, myślę, że przejdziemy od razu do rzeczy. Jak jesteście ciekawe, co tutaj złowiłam w tym Rossmannie i co mnie zaciekawiło, to zostańcie ze mną. Twarz mam już trochę przygotowaną, bo mam nałożony krem pod oczy i na twarz też miałam krem nałożony, ale mam ostatnio i też przez chorobę i znowu mam katar, co pewnie słychać, i przez ogólnie, wiecie, te mrozy i ogrzewanie mam bardzo przesuszoną twarz, więc nałożę jeszcze jedną warstwę kremu, bo nigdy nie zaszkodzi. Używam jak zawsze tego kremu z Ziai. I to mi się dość szybko wchłonie, bo to jak mówię, no, moja cera w tym momencie wciąga krem jak gąbka. I zanim jeszcze przejdziemy do zakładania podkładu, bo podkład, który dzisiaj będę nakładać, on chyba nowy nie jest, zresztą nie wiem, no może jest trochę nowy. To jest Maybelline Dream Velvet Soft Matte Hydrating Foundation, czyli lekko matuje i nawilża jednocześnie. Teraz zobaczymy. Bardzo mi się spodobał jego kolor, ale to było w drogerii. Chociaż nie, też ładnie wygląda. I zaraz sprawdzimy, jak on się będzie zachowywał. Oczywiście użyję do tego celu gąbeczki. I podczas gdy ja będę sobie ten podkład aplikować, o, który naprawdę bardzo ładnie wygląda. Powiedzcie mi, czy tylko ja tak mam, czy może ktoś się ze mną <laughs> będzie mógł utożsamić, że jak wchodzę do Rossmanna, to nie biorę sobie koszyka, bo przecież nie zamierzam nic kupić, tak tylko idę zobaczyć, co w trafie piszczy. A później stoję przy tych szafach i podoba mi się ta rzecz, ta rzecz, ta rzecz. Wychodzi, że biorę, nie wiem, z 8 rzeczy do ręki i później idę do tej kolejki, trzymając jeszcze w ręce komórkę, cała obładowana tymi rzeczami, bo przecież nie potrzebowałam koszyka, nie? Więc tak się zastanawiam, czy tylko ja tak mam, czy inne osoby również, ale wow, słuchajcie, jak na razie po tych 5 sekundach aplikacji podkładu, no bardzo mi się podoba. Zobaczcie, to jest bardzo lekka, bardzo cienka warstwa. Kolor też mam bardzo ładny. To jest, zobaczcie, żółciutki, nie utlenia się, przynajmniej na razie. Nie wiem, nigdzie o tym podkładzie nie słyszałam, nikt o nim nic nie mówił, a wygląda, że jest bardzo fajnym podkładem. No i ta tubka. Ja ostatnio lubię podkłady w tubkach, bo mało miejsca zajmują, można z nimi, wiecie, bez problemu podróżować.
Tutaj postaram się jakoś tak fajnie wpracować ten podkład. No trzeba mu przyznać, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Bardzo naturalnie. W ogóle jak się dobrze go wpracuje, znaczy tak wiecie, wyciągnie właśnie jak go nakładałam gumeczką, czyli trochę posuwistymi ruchami, trochę wklepującymi, to bardzo ładnie wygląda jak skóra po prostu. Jestem w szoku. No naprawdę, nigdy o nim nie słyszałam nic. A tu się okazuje, że jak znalazłam, tak naprawdę wzięłam go, bo jak zobaczyłam na testerze, że ma bardzo ładny kolor, to pomyślałam, że warto go przetestować, bo rzadko są w drogeriach, znaczy może teraz już są trochę częściej, ale kiedyś były rzadko podkłady w drogeriach, które miały ładne kolory. Ale czekajcie, zobaczę trochę dłonią też, żeby tą jego konsystencję wyczuć, bo ona niby jest żelowa. Tu jest w ogóle na opakowaniu napisane, że to jest nasz pierwszy podkład, który matuje i nawilża jednocześnie. Lekka żelowa formuła podkładu z podwójną zawartością wody zapewnia matowe wykończenie i nawilżoną skórę przez cały dzień. Proszę. Ma fajne takie średnie krycie, wyrównuje koloryt, nie widać go na skórze. Wow. Jestem w poważnym szoku. Ej, no naprawdę wygląda pięknie na skórze. Koniecznie dajcie znać, czy któraś z Was go używała. A jeżeli nie, to dlaczego? I czemu nikt o nim nigdy nie mówił na YouTubie? No naprawdę, dzisiaj akurat jest jeden z tych dni, kiedy nie będę miała okazji wrócić do Was po kilku godzinach. No ale przez chwilę będę go nosić, także napiszę Wam w opisie, jak on wyglądał po tych kilku godzinach, czy nic się tam z nim nie stało. Niektóre podkłady, wiecie, mogą stracić na wyglądzie, mogą, nie wiem, powłazić w pory i w ogóle stać się jedną wielką tragedią po 12 godzinach, a niektóre już po jednej wyglądają dramatycznie, także sprawdzimy, czy to jego cudowne pierwsze wrażenie się utrzyma długo, ale no, ekstra. Czasami tak jest, że coś się odkryje w drogerii, o czym nigdy się wcześniej nie słyszało i o czym nigdy nie było żadnego szumu w internecie. To jest takie niedowierzanie. To jest naprawdę dobre, czy mi się tylko wydaje? Dobrze. Naprawdę, na razie jestem... No zobaczcie. No wygląda po prostu jak skóra. What? No taka perełka. Dobra. Następną rzeczą będzie nałożenie, nie podkładu, podkład już mamy, nałożenie korektora. I wzięłam sobie ten nowy korektor Healthy Mix. Jak dostałam tą przesyłkę PR-ową z Bourjois z nową formułą podkładu, to dostałam też owszem dwa odcienie korektora, ale to były 52 i 53, czyli te ciemniejsze. Więc musiałam kupić ten najjaśniejszy 51, bo tamte były na mnie za ciemne. Także sprawdzimy sobie, jak on będzie się zachowywał. Miałam tą starą formułę korektora Bourjois Healthy Mix, ale on miał dość mocne krycie, ale on był za suchy. On był jakby od razu zmieszany z pudrem i to mi nie pasowało. U, ale jest żółty.
Zobaczymy, czy się zgra. Wygląda całkiem ładnie, ale jego krycie jest dość małe, niestety. Ale ma przyjemną konsystencję, więc jeżeli któraś z Was ma małe albo takie idące w kierunku średnich cieni pod oczami, no to myślę, że się Wam spodoba ten korektor. Konsystencję ma naprawdę bardzo przyjemną. Także tutaj będę się musiała znowu posłużyć moim full cover. Przypudruję sobie ogólnie strefę pod oczami i no może trochę strefę tę tak po prostu, wiecie, żeby było, bo jakoś specjalnie się tutaj nie świecę tak, żeby wymagało to pudrowania. Bardzo mi się podoba to wykończenie tego podkładu, bo on jest niby matowy, a przynajmniej tak jest napisane na tym opakowaniu, chociaż on jest sam Velvet Dream. Więc twarzy pudrować nie będę, ale tak, zrobię sobie tą okolicę pod oczami i przejdziemy do makijażu brwi, bo tutaj do brwi też mam jedną rzecz. Na serio nie mogę wyjść z podziwu, jak pięknie wygląda, jakie piękne wykończenie ma ten podkład. No. Aż mam ochotę, żeby już był następny dzień, żeby go móc nosić przez cały dzień. I co? Przejdziemy do brwi. Do brwi mam taką kredkę też z Maybelline. No, ogólnie zrobiłam najazd na stoisko Maybelline najwyraźniej, bo bazę pod cień też mam stamtąd. Jest to kredka Brow Satin w kolorze Dark Brown. I to jest fajny przyrząd do robienia makijażu brwi szybko. Ja już kilka razy go miałam. Chyba dwie kredki skończyłam, ale jakoś nigdy nie wiem, albo zawsze o nim zapominałam, albo jakoś, wiecie, w ferworze innych produktów ten został traktowany po macoszemu. To jest naprawdę bardzo fajny produkt właśnie do szybkiego makijażu brwi, bo z jednej strony mamy puder, którym po prostu możemy przejechać szybko po brwiach tam, gdzie ich jest najmniej. Ja zawsze tutaj się koncentruję na łuku i mamy makijaż brwi bardzo taki lekki, zwiewny, naturalny, wiecie, naprawdę mega szybki w wykonaniu. A z drugiej strony jest kredka, taka średnio gruba, którą możemy dorysować jeszcze ewentualne braki w brwiach. No, także teraz właśnie sobie umaluję tą część brwi. I to jest dosłownie coś takiego, trzy ruchy, bo on też nie dystrybuuje zbyt dużej ilości tego produktu. No i koniec, tak? To jest taki, wiecie, no dzienny, wystarczający makijaż brwi, 2 sekundy, umalowane, wyraźne, ale nie przerysowane i możemy wyjść. Także ja się z tym produktem akurat bardzo polubiłam. Wiecie, to nawet nie jestem w stanie Wam dać powodu, dlaczego on się nigdy na kanale nie pojawił, ale jak go kocham. To jest moje któreś już opakowanie. I dopiero, chociaż nie no, zapomniałam trochę na jakiś czas o nim i dopiero teraz właśnie jak byłam w Rossmannie i plądrowałam tą szafę Maybelline, to mówię, kurczę, przecież ja lubiłam to, więc sobie kupię, bo już mi się skończył i nie mam.
I tak pójdę też jeszcze tutaj do wewnętrznego kącika. Właściwie nie do kącika, tylko do początku brwi. Jeszcze jedna rzecz, której by mi brakowało, ale no tu już nie ma jak tego zrobić. Tutaj chyba trzeba by jeszcze podzielić to opakowanie na pół, żeby było otwierane i żeby była spiralka do wyczesywania brwi, a żeby można było właśnie je jeszcze przeczesać i rozdystrybuować ten produkt jeszcze równiej po brwi. Wtedy to byłoby idealne, ale no cóż, nie możemy mieć wszystkiego. Kredką, tą stroną z kredką też się pobawię, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda. Kredka jest, może wolałabym, żeby była trochę mniej woskowata, ale też jest przyjemna w używaniu. To nie jest taka z tych, co są takie mega niemalże tłuste, które tak ciągną po włoskach, że aż je wyrywają. To nie jest to taka sucha, że właśnie wyrywa włosy też, bo jest za twarda. No, jest taka pomiędzy. Także naprawdę całkiem. Jeśli o brwi chodzi, to wszystko. Nie będę więcej nic z nimi robić, bo myślę, że to już wystarczy. A nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja czasami jestem już zmęczona takim 15-krokowym makijażem brwi. Także czasami mam po prostu taki, że właśnie albo tylko kredka, albo... Zresztą myślę, że w przyszłym tygodniu zrobię Wam ten mój codzienny makijaż, wersja zimowa, bo często o niego pytacie. I tam Wam powiem więcej na temat obecnie używanych produktów. Dzisiaj ma być haul i nowości. Także trzymamy się dalej tematu. Następnym łupem była ta kredka, naprawdę fajna, polecam. No i co? I teraz przechodzimy do makijażu oczu. I mam tutaj kilka fajnych rzeczy. Po pierwsze jest to kolor też z Maybelline. Ten kolor tattoo w odcieniu Creme de Nude, czyli 92. I wszyscy go używają jako bazę pod cienie. Ja go już tutaj trochę tak, wiecie, dziabałam palcem i sprawdzałam na dłoni, że jego konsystencja jest naprawdę bardzo fajna, bo oczywiście testera nie było, więc brałam w ciemno. Ja wiem, że to nie jest nowość i wszyscy go już mają i rozwodzili się nad nim miliony razy, ale ja nigdy na niego nie trafiłam. W internecie były wykupione, później coś tam, coś tam i jakoś tak się nigdy nie złożyło. Także to będzie moja dzisiejsza baza pod cienie, ale słuchajcie, jaką fajną paletkę znalazłam w szafie Max Factora. Rzeczywiście bardzo obiecująco się zapowiada. Oczywiście aplikator, którego nie chcemy. I mamy tutaj no takie typowe nudziaki. Była jeszcze druga wersja kolorystyczna tej palety, która była taka bardziej brudny róż, coś bardziej jak moja bluzka. Nawiązująca kolorystycznie do palety Naked 3 bodajże. I to są te cienie, które są od razu jakby wlewane do palety. One nie są cieniami, tak jak w każdej innej palecie, na przykład, nie wiem, z Makeup Revolution, czy nie wiem, Inglota, cokolwiek. Macie wkłady, które są do palety włożone. To jest jeden z tych typów wkładania cieni do palety, że one są od razu wlewane do tych przegródek. Dlatego ich konsystencja jest kompletnie inna. Cienie tego typu są inne w konsystencji, inne mają właściwości.
Ale jak je dotykałam i później bawiłam się jeszcze nimi w domu, też na dłoni, też na tej bazie z Maybelline, to naprawdę, tak widzicie, wyglądały naprawdę bardzo fajnie. I tak, będziemy się bawić tą paletą za chwilę, ale właśnie ta ciekawostka makijażowa, o której Wam mówiłam w samym początku. Dobrze wiecie, że mam tą paletkę z Maybelline The Nudes. Ja ją mam już chyba za 2 lata, bo w momencie, kiedy ona była pierwszy raz dostępna w Stanach, to koleżanka, będąc akurat za granicą, mi ją kupiła. A teraz już kilka miesięcy temu weszła do Polski właśnie The Nudes. I tak, to jest inna paleta. To jest ta kupiona w Stanach, to jest kupiona w Polsce. I możecie zauważyć, ja tak popatrzyłam na nią, mówię, o fajnie, w końcu weszła do Polski. I tak patrzę, przecież to jest zupełnie inna paleta. Te cienie wyglądają zupełnie inaczej. I o ile tak na pierwszy rzut oka one się mało od siebie różnią, no to oczywiście aplikator wypadł, bo jak żeby inaczej. Zobaczcie. To jest jeszcze raz, ta u góry to jest amerykańska, na dole to jest polska. Wielkość tych wkładów jest oczywiście inna, ale właśnie różni je też sposób wkładania cieni do palety, bo w tej polskiej znowu mamy ten sam sposób wkładania cieni, co tutaj Max Factor, czyli one są od razu wlewane do tego opakowania. Straciłam słowo na chwilę. A tutaj są właśnie normalne takie typowe wkłady, w których są wkładane cienie, a później dopiero one są wkładane do palety. I te maty, które są w tej amerykańskiej, to są fajne maty, które bardzo ładnie się blendują, które są takimi wiernymi, typowymi matami, a te na dole już trochę bardziej przypominają cienie, które są satynowe w wykończeniu, także to nie jest ta paleta, którą ja polecałam. Zobaczcie, nawet intensywność czarnego jest zupełnie inna. I będę musiała ją przetestować osobno, żeby móc się na jej temat wypowiedzieć, ale wiem, że czasami się tam odnosicie, że nie wiem, tam, jak tam ta paleta z Maybelline kiedyś ją Maxi polecała. No polecała, ale polecała tą właśnie amerykańską, starszą wersję. Nie wiedziałam, że ona się aż tak zmieniła, że ta polska wygląda zupełnie inaczej. Niektóre cienie są o wiele fajniejsze niż te w tej starej palecie. Ale no mówię, no to jest takie, wiecie, tylko pierwsze mazianie. Byłam w szoku, jak zobaczyłam, mówię, kupiłam. Poleciałam na górę do mojego, wiecie, do mojej szuflady z paletami. Patrzę, coś tutaj się zmieniło. Także to będę brała pod lupę jeszcze za jakiś czas, a na razie przejdźmy do tej bazy z Maybelline, czyli Color Tattoo. I tak się zastanawiam, czy ją nakładać palcem, czy nakładać ją pędzlem. Może spróbujemy na jednym oku pędzlem, a na drugim palcem. Nie, nie mogę, <laughs> nie mogę się oprzeć, muszę rozetrzeć.
palcem. I też kolejny temat, który chciałabym poruszyć, to tak, byłam już na tym podkręcaniu rzęs. W tym momencie nie mam użytej zalotki, ale no nie jestem zadowolona do końca z efektu. Nie powiem Wam, w jakim salonie robiłam w Łodzi, bo też nie chcę, nie chcę mieć jakiejś tam antyreklamy czy coś, ale chyba nie podoba mi się, jak ten cień wygląda na powiece. Jakoś tak sucho. A czemu nie podoba mi się efekt? Bo po pierwsze myślałam, że będzie mocniejszy. Po drugie te rzęsy są... Nie są... Jedna z Was mi pisała na Facebooku, że żeby one fajnie wyglądały, trzeba przestrzegać kilku tam kroków. No i widzę, że ja nie miałam tych kroków przestrzeganych, bo zresztą jak umaluję rzęsy, to zobaczycie, że te końcówki są takie powyginane na wszystkie strony, a nie są idealnie do góry, przez co wydłużają te rzęsy. Także to już jedna rzecz, która mi się nie do końca podoba, jeżeli chodzi o ten cały zabieg. Po drugie, niefortunnie miałam przyklejoną taśmę na dolne rzęsy i dolne rzęsy też zostały podkręcone do góry, co wyglądało co najmniej śmiesznie, bo one by normalnie szły na dół i końcówki, przez to, że ja miałam, no już miałam, bo już je trochę podcięłam, próbowałam jakoś ratować. Po prostu szły normalnie na dół i końcówki się podnosiły do góry, takie wiecie, pod kątem 90 stopni. No, także trzeba było to naprawiać następnym zabiegiem, ale to ja już kupiłam sobie zestaw do tego podkręcania rzęs i zrobiłam to w domu, bo no po prostu nie chciało mi się, wiecie, iść do gabinetu, nie mam też czasu, żeby latać co chwila. Także no ja jestem średnio zadowolona i tak muszę tej zalotki użyć, bo tutaj widzicie, one są jakby źle uczesane. No tak w 60% jestem zadowolona. Staram się jakoś sprawić, żeby ten cień, kolor tytułu na powiece wyglądał ładnie, ale to jest chyba ponad moje siły. On wygląda tak jak ten cień z Bell, pamiętacie? Że wygląda, jakby od razu był zważony, jakoś tak sucho wygląda, jakoś tak... Coś tu jest nie tak. To oko już jest stracone, spróbuję nałożyć go na drugie oko palcem. Oczywiście mam za długie paznokcie, więc musiałam sobie uwalić trochę paznokcia. Aplikacja palcem przebiegła pomyślnie. To wygląda ładnie. Tu już muszę bardzo ostrożnie zmyć ten cień z powieki. Chyba przez to, że użyłam pędzla, nałożyło mi się za dużo. Nie wiem, wygląda to strasznie. Myślę, że nawet z daleka będzie widzieć to.
Dobra, naprawię to oko i przejdziemy do aplikacji cienia. Z paletą pracuje się całkiem fajnie. No, kolory są dobrze napigmentowane, ładnie się rozblendowują. I właśnie o ile z tymi cieniami matowymi całkiem fajnie się pracuje, to z tymi perłowymi już nie do końca. Bo one są ok i one są poprawne, ale nie są tak lepkie i plastyczne jak perłowe cienie innych firm. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Bo na przykład jest pewien problem z przyczepnością tych perłowych, kiedy chcemy je zaaplikować na powiekę, nawet jeżeli używamy palców, a aplikując perłowe cienie palcami, one powinny same się do powieki kleić. Także są fajne, takie przyzwoite, są poprawne. Tak jakoś specjalnie nie powaliły mnie też na kolana, ale myślę, że całkiem przyjemna paletka. Nie narzekałam, ani nie leciały brzydkie wyrazy, kiedy się malowałam nią. Natomiast nie wiem, czy będę jej używać jeszcze, chociażby z tego względu, że no zobaczcie, te kolory są chyba takie nie do końca moje. Chyba znowu wyszedł mi trochę ten węgiel, którego nie bardzo lubię, mimo iż są to tak całkiem neutralne kolory w paletce, bo tutaj raczej wyraźnie ciepłych kolorów nie widzę. Może oprócz jednego brązu. No to chyba właśnie to jest zbyt neutralne jak dla mnie, bo no do końca twarzowo to te kolory nie wyglądają, no powiedzcie szczerze. Trochę już mi o ten brudny odcień zahaczają, a akurat na moim kolorze skóry i z całym akompaniamentem urody nie do końca te kolory mi się sprawdzają, ale okej. No i właśnie teraz możecie zauważyć, jak te rzęsy po tym podwinięciu, trwałym podwinięciu wyglądają. I te końcówki nie zostały wyciągnięte do góry i one tak trochę nie wiedzą, co ze sobą zrobić, kiedy są umalowane, tak są poczochrane, same końcówki wyginają się i przez to rzęsy wyglądają na krótsze niż mogłyby wyglądać. No fakt faktem, że po tym trwałym podkręceniu one po prostu przez cały dzień trzymają się, wiecie, no podkręcone, nie prostują się, ale można by je podkręcić jeszcze bardziej, dlatego no niestety i tak używam zalotki, mimo iż mam zrobioną tą trwałą, ale spokojnie poczekam jeszcze miesiąc, one się trochę zregenerują i sama sobie spróbuję podkręcić mocniej, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Miałam nie naklejać sztucznych rzęs, ale ten nietwarzowy, może nie tyle makijaż, co właśnie kolory tego makijażu mnie do tego trochę zmusiły. Przykleiłam sobie tylko połówki, czyli 318 z Ardell, żeby trochę tego, wiecie, podkreślenia oczu dodać w zewnętrznym kąciku. Twarz umalowałam z grubsza, czyli nałożyłam bronzer i róż. Co to było, macie w opisie i został mi tylko do nałożenia rozświetlacz. I to chcę Wam pokazać, bo ja tą paletę mam już jakiś czas, ale ona leży w tej kupce do testowania, a ostatnio widziałam tą jakby szafę, no taką tekturową, wstawioną szafę Makeup Revolution w Rossmannie i w kilku Rossmannach to widziałam. Także może akurat trafi się Wam taka paleta stacjonarnie, a na pewno przez internet ją będziecie mogły znaleźć. Jest to paleta Makeup Revolution Ultra Albo Ultra Pro Glow. I to jest paleta, która bardzo mi przypomina paletkę z Anastazji, bo to są same rozświetlacze. I mało tego, one są, no nie używałam jej jeszcze na twarzy, ale one są, wiecie, tak przyjemne w konsystencji i tak mają piękne kolory, że po prostu muszę ją dzisiaj na twarz nałożyć i przy okazji Wam pokażę, co z tego będzie. Nie wiem, jakoś tak pomieszam te kolory, bo one są ładne. Nie mogę się decydować na jeden. I co to będzie, co to będzie? No i tak. Piękne. No i zostały mi jeszcze do umalowania tylko usta i dwie rzeczy, które kupiłam do ust, to są też pomadki z Maybelline. Nie wiem, co ten Maybelline akurat miał tego dnia u mnie, ale akurat się trafiło, że wzięłam jeszcze właśnie pomadki, których nigdy też nie widziałam, ani na YouTubie, ani nigdzie wcześniej w żadnej szafie. I jest to Vivid Matte Liquid. I to jest numerek 05 i 40. Ale one się nazywają Matte Liquid, ale z tego co patrzyłam na dłoń, to to są po prostu takie błyszczyki, bo nie zauważyłam, żeby zastygły, ale może się mylę, nie wiem. A może jednak będzie matowy? No i proszę, to rzeczywiście jest matowa pomadka. To pierwsze wrażenie na dłoni było kompletnie mylące. Jest rzeczywiście taki delikatny macik. Nie wiem, czy to będzie zastygało, wątpię, ale czuję taki jakby posmak mentolu na ustach, wiecie, tak jakby trochę one są mentolowo świeże, ale tak nie do końca. Taki bardzo dziwne wrażenie. Ten zapach jest bardzo wyraźny. I jednak bardziej bym się skupiała. Jednak bardziej bym się zdecydowała na opisanie go chemiczno-kwiatowym. Taki bardzo specyficzny. Ale dobra, tak to wygląda. Trochę jestem rozczarowana kolorem, szczerze mówiąc, bo w opakowaniu wygląda na bardziej, no w kamerze to tak nie wygląda, ale na żywo wygląda na bardziej taki jak moja bluzka, czyli brudny róż, a na ustach jest no wyraźny róż, taki dość blady, więc tak średnio mi się podoba ten kolor. No, z kolorami dzisiaj może nie do końca trafiłam, myślałam, że będą wyglądały inaczej, no ale tak to już jest z zakupami. Okej, może to takie szybkie podsumowanie sobie jeszcze zróbmy. Podkład mam już w tym momencie go na twarzy 4 godziny, bo miałam kilka zakłóceń w czasie nagrywania, więc musiałam przerywać nagrywanie, ale od momentu nałożenia twarzy mam go już kilka godzin dobrych i naprawdę bardzo ładnie wygląda. Świetnie się malowało bronzer, róż, pięknie przyjął. Nie jest to może najtrwalszy podkład, bo jak kichałam i wycierałam nos, no to mi się tutaj zmazał i też zanim skończyłam malować brwi, to zauważyłam, że wszedł mi tutaj w zmarszczki mimiczne, ale wiecie, no dwa ruchy, wyjęłam go z nadmiaru, z miejsc, gdzie było go w nadmiarze.
I wygląda super, także to jest myślę taki całkiem niezły dzienny podkładzik, który nakładamy, ładnie wyglądamy, nie musimy za bardzo nad nim myśleć, także na razie jestem bardzo zadowolona z niego. I nawet to jego matowe wykończenie mi kompletnie nie przeszkadza, bo on nie jest podkładem zastygającym, nie jest taki obciążający dla skóry, no ładnie wygląda po prostu. Korektor to taki średniaczek i w kryciu, i w... ogólnie wiecie, jakoś tak nie wiem, no nie powalił mnie na kolana. Może też ten kolor najjaśniejszy jest trochę za żółty, bo tak mi się wydaje, że trochę za bardzo zarzucił mi tą okolicę pod oczami. Bo jak nakładałam następnie mój korektor ten z Make Up Forever, no to on normalnie nie jest aż taki żółty. A tutaj teraz widzę, jak się przypatrzę, jak się patrzę tylko na oczy, to widzę, że tu jest żółto. A dalej nie ma już tak żółtego, ale no nie, no jest okej chyba. Jakoś specjalnie nie wiem, ani mnie nie powalił, ani nie zniechęcił. Paletka też jest poprawna. Myślę, że jak lubicie takie kolory, to można się nią zainteresować, chociażby sprawdźcie na testerze, czy Wam się podoba. Chyba by mi się bardziej podobała jednak ta paleta z tymi bardziej wpadającymi w różowe tony. Nie wiem, czemu właściwie tą kupiłam. Może myślałam, że będzie bardziej na oczach jednak ciepła. Co tu jeszcze miałam? Ta baza jednak mi się nie sprawdzi. Jak poza kadrem już malowałam to oko, no to z bliska nie podoba mi się to, jak on wygląda. No to ja jednak wolę i też znam siebie, wiem, że i tak będę sięgać po korektor z Collection, bo po prostu łatwiej się go nakłada, szybciej, jest długotrwały, wiecie, ładną mi tą jednolitą bazę robi, a to jakoś nie wypaliło do końca, nie polubiliśmy się. I to chyba wszystko na dzisiaj. Aha, no i jeszcze ta paleta, no to już sami ocencie. Dla mnie jest fajna. I to tyle. Mam nadzieję, że się Wam ten dzisiejszy pseudo haul, tutorialo, chat make-up filmik podobał. Jeżeli tak było, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. W opisie oczywiście Wam napiszę wszystkie produkty, których dzisiaj używałam. Te, które pokazałam Wam w trakcie nakładania i te, które robiłam poza kadrem. No i też informacje o lakierze do paznokci. No i ja ogólnie czekam na Wasze komentarze i napiszcie, koniecznie pochwalcie się, co Wy kupiłyście w drogerii ostatnio, co się Wam spodobało, może się Wam nie spodobało, co takiego odkryłyście. I Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa!